Jest podpisana umowa z programu Aktywny Maluch. Czego dotyczy i gdzie będzie budowany czy rozbudowywany ten żłobek prudnicki?
No powstanie pierwszy żłobek, bo tak naprawdę na, na tą chwilę mamy oddziały żłobkowe. Będzie wybudowany na Jesionowym Wzgórzu, przy przedszkolu, które tam jest, się znajduje. Będziemy mogli tam przyjąć około pięćdziesięciu maluszków. Przy spadającej demografii na pewno jest to bardzo istotne, aby rodzicom w naszym mieście, w naszej gminie ułatwić funkcjonowanie, czyli szybki powrót do pracy, aby się tymi dzieciaczkami można było zająć w sposób jeszcze lepszy niż do tej pory. Mamy pieniądze do czerwca przyszłego roku, planujemy, aby żłobek był wybudowany, no i będzie uruchomiony bez zbędnej zwłoki. Myślę, że już na wakacjach przyszłego roku lub zaraz po wakacjach przyszłego roku ten żłobek będzie mógł funkcjonować.